Na żywo. Nie wiem, co słychać, co nie. Jesteśmy w tym momencie w Katowicach na targach Natura Zdrowie i Uroda. Bardzo proszę. Dzisiaj tutaj z panem kolegą Georgiem Garbowskim, dźwiękoterapeutą, tak jak mówię, współpracujemy w grupie. Akurat dzisiaj mamy stoisko koło siebie, tak jak ostatnio, ponieważ jest tutaj dużo, że tak powiem, wspólnych elementów. No i oczywiście Katowice, ulica, to jest M S E K.
No, trzeba wjechać od ulicy Olimpijskiej. Jeśli ktoś tutaj chce nas, nas znaleźć, to oczywiście od ulicy Olimpijskiej w Spodku, czyli no chyba dosyć, dosyć prosto tam można znaleźć. Tam jest parking, także na ulicy Olimpijskiej można sobie tam zatrzymać samochód i, i dojść do nas.
Mhm.
Co my tu dzisiaj oferujemy? No, jeśli tutaj pokażę, co my tutaj mamy, no to
Ja powiem tak, pan kolega tutaj właśnie terapię jak zwykle do strojenia, tak? Kamertony, mów, co oferujesz dzisiaj.
jeśli się tutaj popatrzymy tutaj u mnie na stół, no to oczywiście mamy wszystkie możliwe kamertony dla osób, które chciałyby ewentualnie wypróbować coś, przetestować, to jest taka możliwość. Wszystkie możliwe zestawy kamertonów, a jeśli chodzi o terapię, to oczywiście dostrajamy główne punkty energii, czyli tutaj czakramy i organy, ale też taka terapia detoks, uodpornienie przeciwko grzybom, pasożytom, wirusom, wirusom, no to coś, coś takiego na pewno taki pierwszy yy, jakiś taka, no całościowa terapia, a u koleżanki no to już <laughs> wiele, wiele <laughs> innego.
Dobra, to ja mówię, ponieważ tak mówię, zawsze łączę naukę akademicką z metafizyką, ale dzisiaj mamy do dyspozycji pole wody, także też mamy dostrajanie tylko w innym zakresie.
Ja tutaj dojdę, pokażę, co to takiego jest.
Tutaj, tak.
Aha, tutaj jesteśmy, tak?
Mamy jeszcze na stoisku, tak, tutaj się staje, proszę bardzo, ja sobie stanę, zdejmę buty. Okej. I tutaj mamy regulację. Ja oczywiście doregulowywuję to kamertonami i nie tylko. Mamy też tutaj do dyspozycji misy. E, oprócz tego jeszcze mam takie specjalne, słuchajcie, kamyczki z Emmy. Emma to jest rzeka serca. E, I na tych kamyczkach z Emmy będę robiła takie talizmany runiczne, jak robię personalnie od ponad dwudziestu lat na tych naszych wszystkich andrzejkowych wieczorach i nie tylko. Oczywiście mam dzisiaj również karty, więc jak ktoś bardzo będzie chciał tarot miłości, ewentualnie któreś tam tego typu rzeczy, to również tutaj zapraszam. Są również moje obrazy energetyczne, tylko że są na razie na kartkach, to są jeszcze prototypy przed tymi naszymi e, kartami. No i mamy jeszcze w sprzedaży w końcu książkę e, Inspiracje Polek, Polaków na świecie, która jest tutaj też u nas do kupienia, co prawda ona jest też w Empikach. No gdzie w tej książce właśnie mam tutaj przyjemność mieć taki krótki rozdział. Także jak coś, to ta książka jest również. Od razu może być gdzieś tam z jakąś dedykacją, z pieczątkami, z takimi różnymi rzeczami. Krótko mówiąc, dzisiaj dostrajamy, regulujemy, doradzamy życiowo. E, słuchajcie, to jest też mnóstwo innych wspaniałych stoisk. My też Wam możemy doradzić, co możecie sobie ewentualnie jakieś Olejki czy suplementy, ja mówię tak ogólnie, bo tutaj zarówno pan kolega, jak i ja sprawdzamy wahadełkiem. W końcu ty jesteś mistrzem naturoterapii i bioterapii.
I, i bioenergoterapii także.
Dokładnie.
E, oczywiście można, e, oczywiście też tutaj będzie możliwość zakupienia płyt.
I płyty twoje.
E, oczywiście płyty są e, zrobione tak, że e, są synchronizowane z kamertonami terapeutycznymi, także e, no, można e, sprawdzić, posłuchać, zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko działa właśnie już z kamertonami, także na pewno jeśli ktoś do nas przyjdzie, nie będzie się nudził.
Mhm. Mhm.
Oczywiście dużo mamy tutaj do zaoferowania, także na pewno zapraszamy.
Dokładnie. I tak jak mówię, tam w poprzednim filmiku mieliście od nas w prezencie wejściówki dla takich pierwszych tam kilku osób, które się zgłoszą.
Mhm.
Na razie się tam zgłosiła jedna pani. Chyba że jeszcze nie zauważyłam, jak coś to piszcie do mnie personalnie na Facebooka, także zaraz tam zobaczę.
Aha.
Chyba że jest tam w innych i jeszcze mi może nie pokazało, także z góry przepraszam. No i tyle, no bo możemy tu jeszcze kawałeczek pokazać, nie? Tak ogólnie, tylko tak z tej strony, żeby pokazać tutaj część hali.
Aha, aha, aha.
Macie dużo ciekawych rzeczy. A już tak nie będziemy bardzo chodzić, tylko tak, tak trochę po prostu.
No oczywiście jest tutaj, dopiero się wszystko zaczyna, rozkręca, także na pewno jest dużo różnych możliwości, także...
Dokładnie. Ale dwa dni będziemy z wami, zresztą tutaj też jesteśmy poumawiani, zapraszamy wszystkich naszych też kolegów dźwiękoterapeutów. Jak będziemy w tym momencie wolni, to będziemy, jak to się mówi, rozmawiać, zobaczymy co tam, jak to się mówi.
Hmm.
Bo dodam, że nowe kamertony w przygotowaniu, nie wiem, czy będziemy zdradzać tajemnicę, na razie jeszcze nie może, bo tu dopiero robimy analizy.
Aha, no.
Nie możemy się doczekać, kiedy tu nasze koleżanki przyjdą.
No.
<laughs> Ewa, czekamy.
No, ale oczywiście zakres jest dosyć duży.
<laughs> Ale spoko.
Mamy tutaj około, myślę, że około stu pięćdziesięciu różnych kamertonów terapeutycznych, także jest w czym wybierać. No i oczywiście możemy wszystko wyjaśnić, co do czego i w jakiej kolejności, także tutaj na pewno jest taka opcja.
Mhm. Mamy też częstotliwości w olejkach, ale to akurat nie są na sprzedaż, tylko do wprowadzania w pole. Także to jest jeszcze inny temat. Bo tak jak mówię, pracujemy ostro z częstotliwościami. Czyli wszystko to, żeby się wam żyło lepiej i żeby jakby było większe wzmocnienie na ten czas, żebyście się nie stresowali.
Dobrze. Mhm.
Także drodzy Państwo, no dobra, kończymy.
Drodzy Państwo, przypominam, już za trzy minuty pierwszy z dzisiejszych wykładów.
Trzymajcie się i zapraszamy.
Paweł Muras, specjalista żywności ekologicznej, zaprasza na wykład Olej palmowy używać czy unikać, a o godzinie
Oczywiście są wykłady jeszcze.